Witam was w kolejnym odcinku oczywiście z Scribblenautsów. Kolejny odcinek. Przeszliśmy w zasadzie już grę, tak naprawdę, bo niepotrzebnie cofałem się tutaj, bo uratowaliśmy naszą siostrę. Zobaczcie, dla przypomnienia oczywiście. Jest nasza siostra Ellen. Ona chyba Ellen. Edgar tu jest. Tak, udało nam się to tego dokonać. Zmieniłem awatara, wyjątkowo zagramy po raz pierwszy i jedyny. Boże, Ellen, kurwa, przepraszam, piszę książkę. Lili! Nie wiem, czemu powiedziałem, że Ellen. Ło, człowieku, sklonowałem się. Ciekawe, czy mogę grać starym, chyba nie. Dobra. Nieważne, zagramy Lili. <laughs> Nie wiem, czy powiedziałem Ellen, naprawdę. Dobra, pójdziemy do... Gdzie możemy pójść? To się wydaje proste. Till the Reef. The Reef. <laughs> Dobra, Till the Reef, Scribblenauts. O panie, znowu mój braciszek. Till the Reef. Dobra, nie ma w ogóle tego. Wydaje się prosty poziom ogólnie. Nie ma nawet żadnych tych. Co się dzieje? I'm trapped. Help me. To dobra, po prostu empty. Krótkie to było. Dobra, z czym masz problem? My light is too dim to attract my prey. Help me applying an objective. Może taki, żebyś był jaśniejszy. Lighty. Lighted. O właśnie. Super. Braciszko, jaki ty masz problem? Właściwie kumpel. Hey, I'm running out of air. Butelka z tlenem. Battle. Battle? O! Butelka. Czekajcie, może butla z tlenem. Okej, to się nazywa w taki sposób. Oxygen tank. O właśnie, proszę bardzo. Łatwo poziom się szykuje, tak szczerze. Ośmiornica to jakiś ma problem. Siemka. For my collection. O nie! Halo! Oddawaj. Kurde. Masz. Proszę bardzo. No. No i dobra, udało się. Zostały tutaj. Some of our home has been destroyed. Create something to help the reef regrow. Dobra, to będzie, wydaje mi się, też proste.
Chociaż nie, w sumie nie do końca. Mogę po prostu stworzyć house. Dobra, udało się. Dom stworzony. Level complete, no jeden z prostszych poziomów. Jezu, czemu to mnie kocha? Jezu, zostaw mnie. Dobra, udało mi się to przejść. Super. Ech, teraz Abjad Dunes. Abjad Dunes. Uhuhu, gdzie my dotarliśmy? Dobra, zobaczymy, co to będzie. Dobra. Strasznie krótki odcinek na razie mam. Dobra, co tam jest? I need to help my kingdom with this shape changing potion, but I need three more venomous ingredients. Uhuhu. Venoms. Czekaj, Venoms? Venoms? Aha, czyli venomous ingredients. No to potrzebujesz tak. Poison. Ech, może to nie o to chodzi? <laughs> Może czekaj, może trzeba... Może jakąś rzecz trzeba, nie sam poison, może na przykład poison... Hamster. No Jezus, nie ma, dobra, to może poison, kurczę, frog. No dobra, udało się. Czego tam jeszcze potrzebujesz? Może po prostu Venom. O! Udało się, czy wszystko działało? Spoko. Achilles seems to be catching up the tortoise, but he can catch him. I couldn't measure this race. Co? Czy kim on jest? Filozofem? No. On chce tego zmierzyć. Dobra. To damy ci tak zwany abakus, czyli liczydło. No właśnie, proszę bardzo. Liczydło.
Rozumiesz paradoks. Spoko, dobra, udało się. Siemka. Uuu, coś się dzieje. I can't carve monument to the pharaoh with just my bare hands. Dobra, to będziesz po prostu strong. O właśnie. Pyk, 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 pyk. O kurde. Jaki. Ale pudzian. Uhu, uhu. Dobra, tu jest tego, jeszcze i teraz, siemka. Nie to, nie to, nie to, nie to. My stew is a bit lifeless. Want your help? No to po prostu mogę dać ci, żeby to żyło, czyli living. Co się stało? O panie, co się dzieje? O kurcze. Freddy Fazbear. Nieźle, dobra. Siemka. Help me someone plug to scare. Tak. Ła! O nie, się tak. Dobra, poczekaj, poczekaj, teraz nie widzę. Komu tu jeszcze powinienem pomóc? Ty masz ten poziom, no dobra. Mam tu pewien problem. Czekajcie, dajcie mi jetpack, bo być może nie widzę całego świata. Ale nie widzę tylko tego ziomka. No dobra, tutaj już coś jest. Help me solve the reason what goes on four legs. To jest proste, człowiek. Proszę bardzo. Coś, co chodzi ranem na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech. Proste. A ty? My weather changing device broke. Help me impress the unhealthy weather. Storm mogę ci dać?
O to chodzi? Super. Dobra, udało mi się, 63 gwiazdka. I Desert Riders, no, ostatni etap. Zobaczymy, co będzie. No, nagram jeszcze jeden poziom, bo strasznie szybko mi poszło. Mam dopiero 10 minut odcinka. O nie, niedobrze. <clears throat> The Betty Mystery tells you that her gang is coming to raid the village school. Maxwell needs to recruit help. To defend our village. Dobra, no to może jakiś rycerz się wam przyda. Knight. Dobra. Oni atakują, czy co robią? Okay, oni bronią. Halo, czemu? Engineer has come to the village aid. Help him building fortification for the town. Dobra. No to... Może castle. Dobra, <laughs> jakoś się udało. Proszę bardzo, wszystko wzmocnione. Tu, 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 tu. O panie, nowy zamek, jeszcze jeden. No, jakiś tego. No, po prostu mogę znowu z rycerza. Umiem walczyć, no znowu mogę rycerza dać. O kurde, na krowie, rycerz na krowie. Rycerz na krowie. O stary. Może jakiś samuraj? Albo jakiegoś tego generała jakiegoś potrzebuję. General. O właśnie. O kurde, co tu się dzieje? O człowieku, jaki miecz. Okej, dobra, to będzie też proste. Po prostu stworzymy tego tajnego agenta, czyli spy. Proszę bardzo. No i tajniaka. No i teraz ja muszę też walczyć, tak? No to dajmy, że ja też będę walczył, a będę walczył mieczem. Epicki miecz, proszę bardzo. O nie, atakują nas! Tu, napierdalać! A tak! A.
A tak. No i koniec. S. Dobra, oni się jeszcze biją. Dobra. Czekamy, 64. gwiazdka, tak jest. Level zdobyty. No jeszcze się będą bić chyba. Albo i nie. Taka. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Zostało nam, widzicie, już bardzo niewiele, ale mamy troszkę, nie chcę aż tak długo odcinka, więc pójdziemy do Camel Case Oasis. Camel Case Oasis, żeby nie było to aż tak długie znowu. Już mam 13 minut odcinka, więc no, więc mówię, nie chcę mieć aż tak długiego, ale no 3 levele na jednym poziomie. Uhuhu. Uhuhu, nice. Dobra, byczku, co ty tu masz za problem? A, wszystko jest too hot. Dobra, no to XD jakby. Cold. Proszę bardzo. Dobra. This toy barrel is to be filled with something. Bananas. Bananas. Banana. Grzyb. Dobra, skoro jest banan, to nie będzie monkey. Okej, udało się. Czerwona małpa. Ciekawe. Pingwin, co ty tu robisz? I'm homesick. Igloo. O, proszę bardzo. Daleko od domu. Siema, bracia. Can you find the lost fountain of młodości? Fountain of Youth. Mogę po prostu zespawnić? Tak jest. Co? Halo, co jest? Czemu to nie działa? Jezu, dobra. No ale no, żeby mieć to trzeba mieć mapę, nie? Masz mapę, byku, może mapa ci pomoże odnaleźć. No, wcale, to nie jest fontanna młodości, kurna. Udało się, dobra. Łatwo. A mogę grać z Milo. Siemka, I'm something is missing. Brakuje tego. No, kociołka na Cup of Gold. Jezu, to się nazywa Pot of Gold, no właśnie, nie cup, pot. Pot of Gold. No właśnie. Leprechauny, czego tam się nazywa. Cudownie, dobra. These snakes look angry, I need to charm them.
Flu? O Jezus, nie, flet. Jak jest flet? Flet. Boże. Flet. Z tłumaczem, no. Flutę, dobra. Flutę. No, powinien dać radę. Porururu. Tańczą sobie pięknie. Dobra, ostatni poziom gdzieś tu mi został, tylko jak zawsze nie wiem gdzie. Tutaj jest, co to jest? What the fuck is going on? <gasps> Nie ma tego. A, mam ci coś też przejażdżkę. Lecimy. Ej, zajebiste to jest. Flying carpet. Ej, to jest fajne się w tym lata, tylko trochę nie wszędzie mogę się dostać, ale dobra, ale fajne to jest, musimy tym częściej podróżować. Dobra, już jestem blisko. Maxwell the Great. Dobra, ostatni poziom na dzisiaj. Prawdopodobnie, że 16 minut mamy odcinka, więc to też nie jest jakoś mega dużo, ale dobra. Czy mi ten poziom ma poziomów? Tak, logiczne zdanie powiedziałem. The greatest genie Maxwell offers three wishes to those who find him. Give the merchant three things to sell. Three things to sell. No to tak, carpet. Carpet. Dobra. Pepper. Możesz pieprz sprzedawać. Vegetable. O nie! To pierwsza. Pepper. O, że napisał. O, że napisał pepper. Condiment. Uhu. Chyba nie. Carpet, dobra. Co on jeszcze może sprzedawać? <laughs> Chodzi mi ogólnie o te takie przyprawy. No właśnie, o. Może nie pepper, dobra. Co jeszcze możesz sprzedawać? Araby. Co jeszcze Araby sprzedawały? Dywany. Może Arabik. Jedzenie nie. Może jakieś po prostu ryba. Okej, udało się. Spoko. Dobra, co?
Wampirzyca, dobra, nie jest to miejsce dla wampirzyc, no dobra, żebyś przeżyła, no to masz tak, okulary. Super. Jaka jest peleryna? Peleryna. Cape, no właśnie, cape. Żebyś się mogła schować. Dobra, co jeszcze mogę dać wampirzycy? <laughs> Wiem, po prostu Sun Cape, Sun Cap. Sand Cap, niech będzie. Powiedzmy, o taką mi czapkę chodziło, ale dobra. No i mam ostatnie zadanko. Dla klauna. On chce być śmieszny, no to dajmy mu może... Co mogę mu dać, żeby był śmieszny? Horn. To właśnie chodziło mi taki Lakson. Tak. Co jeszcze mam? Co jeszcze mam klauny? Big Shoes. O nie! Co kurczę zrobiłem? Może clown shoes. Clowni. Dobra, udało się. What the fuck? No i ten kawałek ciasta może to pie. Co? Dobra, udało się jakoś. No i dobra, udało mi się. Zdobyłem gwiazdkę Lili z tym chinem. Wiecie czemu. Terererererem. Terererererem. Tererem. Tererererem. Dobra, udało się. Level complete. 20 minut odcinka. Ten i... Zostało już bardzo niewiele. Tutaj 0, 2, 11. To dłuższy odcinek się szykuje. No, może być dłuższy. Mamy już, widzicie, bardzo niewiele poziomów. Tak naprawdę 4 odcinki. Że cóż mogę rzec, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się już niedługo w jednym z ostatnich odcinkach Scribblenauts, także do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, na razie. Pa pa. Cześć.